Dzień dobry, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym, a dzisiaj temat szczupły nie znaczy zdrowy. Dieta ma znaczenie. Bardzo popularna dzisiaj jest taka metoda liczenia kalorii, liczenia makro, liczenia białek, tłuszczy, węglowodanów i pojawiło się mnóstwo takich dietetyków, którzy mówią: e, nie słuchajcie tych od klinicznej, to nie ma znaczenia, co jesz. Ważne, żeby się kalorie zgadzały i fizyka, matematyka to jest przecież tak oczywista sprawa, nie? No właśnie okazuje się, że nie jest tak oczywista sprawa, bo znam mnóstwo osób w gabinecie, które jedzą de facto mało, a wcale nie są szczupłe, które jedzą dużo, a wcale nie są otyłe. I na to, jak my funkcjonujemy, ma wpływ mnóstwo czynników, o czym już dowiedzieliście z wielu moich filmów. To, na co chcę zwrócić uwagę, że w ciągu jest taki fajny miernik w internecie, Worldometer czy coś takiego, który pokazuje, ile w danym momencie ludzi umarło na coś tam, czy zachorowało na coś. W ciągu jednego miesiąca na świecie umiera siedemset tysięcy osób na nowotwory. W Polsce jest to również pierwsza przyczyna zgonów, zaraz po tym, jak naturalne metody, jak zawał serca, takie problemy jakieś kardiologiczne, no po prostu zatrzymało się serducho i ktoś rano się nie obudził. To wiadomo, to jest pierwsza. Druga to są nowotwory. Um, to nie jest tak. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że sześćdziesiąt procent osób ma nadwagę i otyłość, to można by było pomyśleć, aha, no to umierają wszyscy ci, którzy mają nadwagę i otyłość. Ale nadwaga i otyłość nie bierze się z przejadania też, nie zawsze. To nie jest prawdą, że nie chorują na nowotwory osoby, które są szczupłe. A jednak dalej dietetycy propagują metodę liczenia kalorii. Wystarczy, że wyliczysz i nieważne co zjesz, ważne, żeby zmieściło Ci się w makro. Możesz jeść przysłowiowe Oreo, Snickersy, Nutellę, zapić to olejem rzepakowym, popić Coca-Colą czy Coca-Colą Light, żeby mieć mniej kalorii i będziesz zdrowy, bo no wiecie, gdyby to było tak, że od, tylko od cyferek, przepraszam, że tylko od cyferek e, zależy nasze zdrowie, patrzcie, jakie to było proste. Nobel normalnie, Nobla można by było dać. Wyliczyłem sobie dwa tysiące kalorii, co gwarantuje mi, że jeżeli nie przekroczę dwóch tysięcy kalorii nawet o jedną kalorię, to będę całe życie zdrowy. No, myślę, że zgadzacie się ze mną, że to jest bzdura. I jak dla mnie liczenie kalorii nie ma sensu. Ani Twoja babcia, ani Twoja prababcia, ani Twoja prapraprababcia nie miały pojęcia o liczeniu kalorii i nie robiły tego. I myślę, że się zgodzicie też z tym, że i babcie, i prababcie mają dużą jasność umysłu i zachowały dużo większą sprawność niż obecni dzisiaj.
Prawda jest taka, że to, w jaki sposób się odżywiamy, jaki mamy dostęp do żywności, spowodowało, że no, ludzkość może się rozwijać, jest ich coraz więcej. Natomiast mam poczucie, że jakość tego życia jest zdecydowanie gorsza. Bardzo dużo osób w wieku trzydziestu lat zgłasza się do mnie z mgłą mózgową, z tak zwanym zespołem jelita nadwrażliwego, wzdęcia, zaparcia, biegunki, wypadanie włosów, spadek siły, spadek nastroju, nastroje depresyjne. Dzisiaj statystyki pokazują, że więcej osób popełnia samobójstwo z powodu depresji niż ginie w wypadkach samochodowych. To jest przerażające. Tak mało się mówi na temat profilaktyki, ale takiej prawdziwej, takiemu zapobieganiu, bo jeżeli popatrzymy na to, co propagują media, badaj się. No ale jeżeli się zbadasz, to się dowiesz, masz albo nie masz nowotworu. I wiele osób, które się zbada, uzna, oj, nie mam nowotworu, oho, mogę dalej jeść to, co jadłem do tej pory, bo jednak widzisz, wcale mnie to nie zabiło, nie? A tak mi tutaj ten mówiłeś, że to niedobre jest dla mnie, tak? Albo jeżeli ktoś się dowiaduje, że ma chorobę, to nagle postanawia, że całe życie teraz wszystko zmieni i w ogóle będzie wow i super. I to, że zmienił sposób odżywiania, uratuje już go w tydzień. Jak często moi pacjenci oczekują efektów po tygodniu stosowania diety kontra czterdzieści lat, które stosowali jakąś tam, byle jaką. Kochani, pamiętajcie, że to ma znaczenie, co wkładacie do buzi. Żywność przede wszystkim ma jedną podstawową funkcję. Ma odżywiać nasze ciało. I to, jak się dzisiaj odżywiać, odżywiasz, będzie procentować na przyszłość. To nie jest tak, że zmienisz swoje żywienie wtedy, kiedy pojawiła się choroba. Może to już jest za późno na to, żeby cokolwiek się zadziało, bo w Twoim organizmie przez wiele lat nagromadziły się toksyny, doszło do wielu niedoborów, e, usz-, no, nastąpiły uszkodzenia, no bo przecież my też jemy po to, żeby się regenerować, naprawiać, detoksyfikować, odtwarzać, produkować enzymy, produkować białka, produkować kolagen, ciała odpornościowe. Jak wiele dzisiaj osób ma zaburzony ten system immunologiczny. Okazuje się, że choroby autoagresywne, w tym Hashimoto, reumatoidalne zapalenie stawów, łysienie plackowate, toczeń, to są takie choroby, na które medycyna nie zna lekarstwa, a na które choruje coraz więcej osób. Tych statystyk jeszcze nie ma takich dobrych, ale podejrzewam, że jest to tak samo duża cyfra, jak w przypadku nowotworów. Zobaczcie, mamy dwie rzeczy, na które medycyna nie daje żadnej, znaczy żadnej, no może daje, ale no nie ma stuprocentowej pewności, a w niektórych przypadkach ta pewność jest, że tak powiem, na niewielkim poziomie, jeśli chodzi o całkowite wyzdrowienie. Dlaczego w takim razie nie propagujemy tego, że żywność powinna nas odżywiać, że żywność nie może być trucizną, że jeżeli nie masz co zjeść w danym momencie, to wcale nie jest prawdą, że lepiej jest zrobić sobie zupkę chińską i zjeść cokolwiek. Od głodu tak szybko nikt nie umiera. A kiedy troszeczkę przegłodzisz swój organizm, to jeszcze włączysz mechanizmy autofagii, czyli autonaprawiania naszego organizmu. Przecież ludzie kiedyś też przez jakiś czas potrafili funkcjonować bez jedzenia. Potrafimy odkładać tkankę tłuszczową, potrafimy z niej korzystać, mamy mnóstwo fantastycznych mechanizmów. Kochani, jedzenie pięciu posiłków, często mało, to jest mit. Liczenie kalorii to jest mit. Pięć porcji produktów pełnoziarnistych to jest mit. Przecież produkty pełnoziarniste zawierają fityniany, związki, które wyciągają nam ważne pierwiastki z organizmu, między innymi cynk do przemian energetycznych, magnez do, do produkcji enzymów. Wyciągają nam również mangan, który jest potrzebny do procesów detoksyfikacyjnych, selen, który jest również antynowotworowy. Dodatkowo jeszcze bardzo często przyczyniają się do wzdęć, a wzdęcia to oznaka stanu zapalnego w jelitach. Stan zapalny w jelitach to stan zapalny w całym organizmie. Zobaczcie, jak to jest wszystko powiązane. Ja mam czasami takie poczucie, że pewne rzeczy powstały po to, żeby ludzie byli chorzy, a najlepiej jeszcze, żeby byli przewlekle chorzy i żeby za szybko nie umarli. No, to jest taki niestety niemiły akcent na koniec tego filmu. Podsumowując, chcę zwrócić uwagę, że to nie kalorie mają największe znaczenie, lecz jakość Twojego żywienia, jakość Twojego myślenia i jakość Twojego snu, i jakość Twojej aktywności fizycznej, i jakość Twojego całego życia. Ja Was zachęcam do tego, żebyście przejrzeli całą playlistę dotyczącą nowotworów i koniecznie ściągnijcie sobie naszą aplikację mobilną Ajwen Dieta, bo tam macie encyklopedię wiedzy, czyli wszystko, co wiem, zostało tam zamknięte. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę, koniecznie komentarz, no i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia.